W tym materiale zabiorę Was na wspólną wędrówkę z największą ładowarką kołową na świecie. Przed Wami model L dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt, byłego amerykańskiego potentata branży LeTourneau. Poznajcie bliżej genezę powstania marki i bohatera dzisiejszego materiału. Nie przedłużając, zaczynajmy! Początki przedsiębiorstwa sięgają tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, kiedy to Robert Gilmore LeTourneau postanowił założyć firmę sygnowaną jego nazwiskiem. Przyjrzyjmy się zatem samemu Robertowi. Przez wielu uważany za przykład chrześcijańskiego biznesmena, oprócz szerzenia Ewangelii zasłynął z blisko trzystu patentów dla samych maszyn mobilnych przypisanych do swojego nazwiska. Zawodową karierę rozpoczął w wieku czternastu lat, pracując w odlewni żeliwa, ale prawdziwą miłością do maszyn zaraził się dopiero jako mechanik samochodowy, gdzie nauczył się odnawiać akumulatory i posługiwać palnikiem wodorotlenowym. W wieku dwudziestu ośmiu lat już jako współwłaściciel salonu i warsztatu samochodowego Robert wziął udział w miejscowym wyścigu z wynajętym kierowcą, gdzie podczas wypadku doznał urazu kręgosłupa, który wykluczył go z bezpośredniego udziału w pierwszej wojnie światowej, o którym tak bardzo marzył. Ale to właśnie w szpitalu poznał swoją przyszłą żonę. Po wyleczeniu urazu Robert podjął pracę w stoczni marynarki wojennej Mare Island na północ od San Francisco. To właśnie tam po raz kolejny otarł się o śmierć z powodu hiszpańskiej grypy, która nękała świat po zakończeniu konfliktu. Po powrocie do Stockton musiał się zmierzyć z faktem bankructwa salonu i warsztatu samochodowego z powodu alkoholizmu wspólnika. Robert zmuszony zamknąć biznes pozostał z długiem pięciu tysięcy dolarów, jednocześnie będąc praktycznie spłukanym. Mając trzydzieści dwa lata, rozpoczął działalność związaną z robotami ziemnymi, korzystając na początku z ciągnika marki Holt, zgarniarki i pożyczki bankowej w kwocie tysiąca dolarów. To właśnie w tamtym okresie Robert zmodyfikował wyżej wspomnianą zgarniarkę, znacząco zwiększając jej wydajność, co w późniejszym czasie okazało się początkiem pięknej historii, bo zaledwie kilka lat później powstała firma LeTourneau I N C. Przedsiębiorstwo pomimo wielkiego kryzysu rozwinęło się błyskawicznie, z czasem otwierając nowe fabryki w stanach Illinois, Georgii, Mississippi i Teksasie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku Robert postanowił sprzedać oddział odpowiedzialny za maszyny do robót ziemnych firmie Air Brake Company za trzydzieści jeden milionów dolarów, jednocześnie zgadzając się na pięcioletni kontrakt wstrzymujący budowę tego typu maszyn przez własną firmę.
Był to przemyślany ruch, bo Robert od dłuższego czasu zajmował się projektowaniem swojego pierwszego elektromechanicznego układu napędowego, który nazwał kołem elektrycznym. Nowo wymyślony przez Roberta napęd zakładał umieszczenie silników elektrycznych w każdym z kół maszyny, jednocześnie wykorzystując jednostkę wysokoprężną sprzęgniętą z generatorem jako źródło energii. To właśnie ten wynalazek otworzył Robertowi i jego następcom furtkę do projektowania olbrzymich maszyn. Warto w tym miejscu wspomnieć, że Robert miał również bardzo duży udział w projektowaniu platform wiertniczych. Rok po jego śmierci w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku całe przedsiębiorstwo przejęła firma Marathon Manufacturing, następnie w dziewięćdziesiątym czwartym Rowan Companies, w dwa tysiące jedenastym Joy Global, a ostatecznie cały ten łańcuszek firm w dwa tysiące szesnastym roku przejęło Komatsu, łącznie z fabryką w Longview, gdzie produkowany był model L dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt. Skoro poznaliście już bliżej krótką historię jednego z najbardziej legendarnych przedsiębiorstw w branży maszyn mobilnych, to przejdźmy do bohatera dzisiejszego materiału, oczywiście zaczynając od wymiarów. Model L dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt mierzy ponad dwadzieścia metrów długości, blisko siedem szerokości oraz sześć i pół metra wysokości. Natomiast maksymalny zasięg łyżki to ponad trzynaście metrów, a to wszystko przy masie własnej przekraczającej dwieście sześćdziesiąt ton. Taki kolos potrzebuje oczywiście odpowiedniej jednostki napędowej dla silników elektrycznych. W tym wypadku do dyspozycji mamy dwa legendarne serduszka. Pierwsze marki Detroit Diesel serii cztery tysiące, czyli szesnastocylindrowy turbo doładowany diesel o pojemności sześćdziesięciu pięciu litrów i mocy dwóch tysięcy trzystu koni mechanicznych w okolicach tysiąca dziewięciuset obrotów. Dlaczego podkreśliłem, że czterosuwowy? Ponieważ jak zapewne każdy z moich widzów wie, Detroit Diesel produkował również dwusuwowe jednostki wysokoprężne. Jedna z nich znalazła się w olbrzymim Big Budzie. Jeżeli nie widzieliście jeszcze tego materiału, to serdecznie zachęcam. Link w prawym górnym rogu. Wracając. Po przeciwnej stronie stoi natomiast wszystkim na tym kanale dobrze znany Cummins, model Q S K sześćdziesiąt, czyli również szesnastocylindrowy turbodoładowany diesel o pojemności sześćdziesięciu i dwóch dziesiątych litra, dysponujący identyczną mocą przy tych samych obrotach. Dla obu konfiguracji producent zastosował zbiornik paliwa o pojemności niespełna czterech tysięcy litrów. Swoją drogą myślę, że w przyszłości pojawią się materiały dotyczące najpopularniejszych producentów wysokoprężnych silników w świecie maszyn mobilnych. Co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Obie jednostki producent postanowił doposażyć w autorski system filtracji Cleanse o wydajności dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent, filtrujący zanieczyszczenia do gabarytu trzech dziesiątych mikrona. Oczywiście bez względu na zastosowaną jednostkę pełni ona rolę części agregatu prądotwórczego dla czterech silników trakcyjnych prądu stałego LeTourneau J dwa umieszczonych w każdym kole ładowarki. Moc każdego z silników trakcyjnych przekazywana jest na poszczególne koła za pomocą przekładni planetarnych LeTourneau pięćdziesiąt siedem o przełożeniu dziewięćdziesiąt dziewięć do jednego zamocowanych do obręczy felg.
Przy takiej konfiguracji bohater dzisiejszego materiału jest w stanie osiągnąć maksymalną prędkość przejazdu na poziomie siedemnastu kilometrów na godzinę. Natomiast za monitorowanie najważniejszych parametrów ładowarki odpowiada system o skrócie LINKS od nazwy LeTourneau Integrated Network Control System. Nie zapominajmy o oponach. Według wielu źródeł bohater dzisiejszego materiału został wyposażony w największy na świecie model siedemdziesiąt na siedemdziesiąt razy pięćdziesiąt siedem Firestone o masie własnej blisko siedmiu ton, średnicy niespełna czterech metrów i kwocie przekraczającej sto tysięcy dolarów amerykańskich za sztukę. Na uwagę zasługuje także rama nośna, wykonana z bardzo wytrzymałej stali niskostopowej o doskonałej spawalności i niskiej rozszerzalności cieplnej. Oś przednia ładowarki stanowi integralną część ramy, natomiast tylna może oscylować w przedziale plus minus jedenastu stopni. Przejdźmy do kabiny operatora. Ergonomiczna przestrzeń spełniająca normę F O P S oraz R O P S zapewnia świetną widoczność poprzez umieszczenie bezpośrednio nad przegubem ładowarki. Pneumatycznie amortyzowany fotel operatora ze zintegrowanymi joystickami zapewnia komfortowe warunki pracy, ale gdyby tego było mało, to oprócz klimatyzacji operator może liczyć na takie udogodnienia jak chociażby system osuszania powietrza wewnątrz kabiny, elektryczne ogrzewanie, system wykrywania i gaszenia pożaru, kamery trzysta sześćdziesiąt stopni czy dedykowany zestaw do pobierania próbek gruntu. Oczywiście zważając na charakterystykę pracy bohatera dzisiejszego materiału, nie możemy pominąć dedykowanych łyżek. W standardowej wersji przeznaczonej do załadunku skał i materiałów sypkich, operator ma do dyspozycji łyżkę o pojemności przekraczającej czterdzieści metrów sześciennych. Gdyby jednak okazało się, że model L dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt miałby pracować z konkretnym materiałem, jak na przykład węgiel czy ruda żelaza, to w zależności od potrzeb dostępne są konstrukcje o pojemnościach sześćdziesięciu pięciu i dwudziestu pięciu metrów sześciennych. Za kontrolę nad łyżką odpowiada dedykowany joystick będący integralną częścią fotela operatora z osobnym systemem hydraulicznym. Uśredniony czas cyklu polegający na załadowaniu i rozładowaniu urobku wynosi dwadzieścia pięć sekund. Jak zapewne pamiętacie ze wstępu do tego materiału, koniec końców właścicielem amerykańskiej technologii stało się Komatsu, a bohater dzisiejszego materiału zmienił oznaczenie na W E dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt pod szyldem nowego producenta. Sprawdźmy, co uległo zmianie. Następca modelu L dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt zachował wcześniej wspomniane jednostki napędowe, jednocześnie zwiększając pojemność zbiornika paliwa do blisko pięciu tysięcy litrów. Na uwagę zasługują natomiast silniki trakcyjne B sześćdziesiąt S R sprzężone z generatorem marki Technogen, które charakteryzują się wyższą wydajnością od rozwiązań LeTourneau. Dzięki temu ładowarka Komatsu jest w stanie uzyskać maksymalną prędkość sięgającą dziewiętnastu kilometrów na godzinę, przy jednocześnie wyższej o sześć ton masie własnej i znacznie lepszym odbiorze energii z retardera. Zmianie, a raczej rozwojowi uległ system kontrolowania ładowarki i w przypadku modelu W E dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt mamy do czynienia z Lynx dwa, który jest swego rodzaju ulepszoną wersją poprzedniego produktu.
Także w kwestii łyżek mamy drobną zmianę, a dotyczy ona głównie największej, przystosowanej do transportu węgla. W tym wypadku producent zapewnił rozwiązanie o pojemności siedemdziesięciu metrów sześciennych. To były najważniejsze różnice dzielące oba modele. Przejdźmy do podsumowania dzisiejszego materiału. Parafrazując motto Roberta brzmiące nie ma za wielkich gór, są tylko za małe maszyny, bohater dzisiejszego materiału zdaje się być wizytówką tego stwierdzenia, zapewniając świetną mobilność i jeszcze lepszą wydajność. Dajcie znać, co wy dodalibyście do tego podsumowania i co sądzicie o bohaterze dzisiejszego materiału. Oczywiście nie zapominajcie o subskrybowaniu kanału, żeby być na bieżąco. Z mojej strony to wszystko, jak zawsze dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się, cześć!